Na jakich okrętach? Podwodnych?
Nie, na, na statkach oni. To, to na wyposażeniu skrzynek, ja wiem czegoś, wiem.
Co tu kupiłeś?
Co tak? O trzeciej czterdzieści.
Trzecia czterdzieści. Czekaj, to, to sam przełącznik ze stówę jest wart.
O, zobacz. Nie, no to wszystko, to tutaj wszystko działa.
To nie są tanie rzeczy.
To nie są tanie rzeczy.
<laughs>
Rzeczy.
Trafił mi się pan drugi raz, drugi pan taki, który mi rękę podał za, za handel, za dobicie handlu, nie?
Ale to, wie pan, dla kombatantów po pierwszej wojnie światowej zbierali dla rannych po gazie, wiesz?
No, skądś jest, ja ludzi nie znam, a oni gdzieś z tego internetu, z jakiejś tej przestrzeni kosmicznej i on coś do mnie gada.
Faktycznie do garażu. O.
Skrzynka kontaktowa, płyta się podnosi, kurwa, i spodek kosmiczny wylatuje.
<laughs> Tak. Bo tu jest te tajne hasło liść dębu.
Tak, akcja liść demo.
<laughs>
Nie można powiedzieć, że, że to...
Pan już od pół roku to sprzedaje.
Proszę?
Od pół roku pan to sprzedaje.
On jest bardzo przywiązany do swoich rzeczy, on tak naprawdę nie chce sprzedać.
Tak, zobacz, no to ma, masonerska ta y, taka żydowska, żydowski znak.
Sygnaturka, o kurczę.
Czułem się jak w takim nieodkrytym trochę muzeum. Bo tu się coś zapomni, tu to, coś się od tego.
Jest.
Wiesz, ja myślę o czymś takim, żeby może w Kotlinie jakiś założyć.
Zobaczcie. Komar stracił silnik. Nie było mnie niestety na żywo, żeby to... Powiedz coś do, do mikrofonu.
Dzień dobry, wierni parafianie.
Zimowy zlot pingwina. I słuchajcie, jest tutaj u nas gość specjalny. Jak cię przedstawić, kolego? <laughs> Jest wesoły pan pingwin. Na jakich okrętach? Podwodnych?
Nie, na, na statkach oni. To, to na wyposażeniu skrzynek, ja wiem czegoś, wiem.
Tak?
Ja pójdę się przejdę, jeżeli nie wydam na nic, to przyjdę
Aha. Kucharza.
Nie ma, nie ma problemu, zapraszamy, zapraszamy, nie ma problemu.
Wyposażenie kucharza. O.
To już i tak zjechałem z ceny naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. To nie można, nie można powiedzieć, że, że to...
Hmm.
Pan już od pół roku to sprzedaje.
Proszę?
Od pół roku pan to sprzedaje.
On jest bardzo przywiązany do swoich rzeczy, on tak naprawdę nie chce sprzedać, tylko udaje, bo mówi żonie, żeby wyjść z domu. <laughs> Mówi, jadę pohandlować, a przywozi więcej niż wywiózł.
Jak, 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 jak mówisz, jak mówisz, tak, tak, tak jak mówisz, no.
<laughs>
Dobra, idę. Dobra, nie ma problemu, nie.
Tak to jest, to tak jak Krzysiek właśnie, on chciałby sprzedać, ale wiesz.
Zobacz, Marcinku, jak, jaka piękna rzecz. Z moimi inicjałami.
O, fajna pieczęć lekowa.
Troszkę tego w życiu przerobiłem, ale wiesz, ze, ze swoimi inicjałami pierwszy raz w życiu mam i także...
No, fajne, fajne, ale co, tu to kupiłeś?
Co tak? O trzeciej czterdzieści.
Trzecia czterdzieści. Czekaj, tu jakiś gość mnie złapał i mówi... Aha, bo to możesz na ten, na pasku nosić taki szperacz.
To może to jest, bo to on, oni nosili, bo to zakładałeś albo wiesz, w aucie i, i, i goniłeś, albo wiesz, zakładałeś bateryjkę i, i goniłeś dalej Niemca.
Tu byłeś przy... O. Ekspres do Warszawy.
A,
<laughs> Nie no, fajny, fajny, ale patrz, jeszcze przełącznik działa, zobacz.
Nie, no to tutaj
To sam przełącznik ze stówę jest wart.
To tutaj wszystko działa.
Proszę pana, ale teoretycznie wszystko, co tutaj jest, to zepsute jest.
Ale u mnie nie. Ja jeżeli, jeżeli jest coś zepsute, zawsze, mu, zawsze mówię, że jest zepsute, ale jeżeli jest działa, to mówię, to działa i to...
To są same dobre rzeczy. On tu, tu jest tylko, przewód jest tylko odcięty, bo ktoś nie mógł wysiąść.
Ja pan nawet nie sprawdzał, bo kable ucięte.
Tutaj tu nie ma co się zepsuć, to nie jest rzecz taka, żeby to, to jakaś maszyna była, to by tam...
O. A taką ma tą maszynę? Gdzieś mam takiego szpulasa. A tu jeszcze...
Jaki rozmiar tych butów?
Proszę?
Butów rozmiar jaki?
Tu można ten, Maydaya puścić.
czterdzieści pięć.
O, wielki. A ile kosztują?
sto pięćdziesiąt złotych, to są Zary. Jaki ty masz numer? Bierz but Zary.
Nie, ja butów mam, wiesz. I ile masz za to?
Ja domyślam się.
Za tego szpulowca?
Co? A, stówkę mam.
Stówka, o. Może ktoś, ktoś się mnie pytał właśnie o to.
sto dziesięć?
Proszę?
sto dziesięć?
sto dwadzieścia i już, już jest to. Dobra.
O, to mi się podoba.
Już, bo już, już, ale nie, bo
Ten, ten uścisk dłoni mi się podoba.
No widzisz.
brałeś u mnie, żebyś nie brał co innego, ale mówię, ja jak jest,
Widzisz, warto było
Dwie rzeczy brałem.
jak jest klient swój, to mówię, to ja tam zawsze zjadę z ceny, nie ma problemu.
postać. W dobre ręce idzie. O, taki mikrofon też kiedyś miałem.
Potrzebujesz?
Nie. Krzysiek mi wczoraj chciał dać. O, taki właśnie ma mikrofon, coś podobny, tylko że on ma taki bez przełączników.
Nie, on, on nie, on ma inny. A, a, z tym, a z tym śpiewał Mick Jagger.
Tak? Mówisz?
Tak, no takim samym jak w Warszawie był.
Fity, to jest Philips, panie, to nie są tanie rzeczy.
To jest film? To nie jest jakieś tam... To nie są tanie rzeczy.
<laughs>
Tak.
Czekaj, tu narozrabiam u ciebie.
A tu masz od czterdziestu licznik. Dobra, licznik.
Mhm.
Od czterdziestu. To z tej strony stoisz, nie? To wiesz.
Nie z tej strony stoję właśnie, nie?
No ale to tak.
Powiem panu, że, że, ma, że nie ma takich, tak, tak powiem,
Bo?
O.
Takich miłych.
takich miłych.
I, i na tym ba cała bajka polega, no. Żeby być miłym to, to i uśmiechniętym, i zadowolonym z życia.
Bo,
Po to są niektórzy, niektórzy oglądają piękne,
Tak, o widzisz, o widzisz. Niektórzy są smutni.
bo, bo trafia mi się pan mnie drugi raz, drugi pan taki, który mi rękę podał za, za handel, za dobicie handlu, nie?
piękne, piękne rzeczy. Ale to, wie pan, ja bardzo chętnie, tylko, tylko nieraz, nie, tylko to jest coś takiego, że nie, nie, nie z każdym można rękę podać.
A to jest, że tak powiem, yy, powinna być taka reguła.
To też nie jest tak do końca, wie pan o tym dobrze. To nie z każdym można rękę podać.
Bo czasami się spotykam, on dawał swoją cenę, ja swoją cenę, a on wtedy, on do mnie mówi, wypierdalaj pan, idź pan tablet, kup coś takiego, kurde.
O, to ja miałem też takiego gościa, coś tam chciałem z tym.
No co tacy, kurde.
Yy, z jakimś szkłem się spytałem, wiesz, no jak pohandlować, nie?
No jasne.
Tu kurwa, coś. Ja mówię, co ci się stało, gościu, nie?
No co tacy właśnie.
Nie dym, nie dymał w nocy.
On, wiesz, od razu, kurwa, ciśnienie, kurwa.
<laughs> Wiesz jak, wiesz jak, no jest spięty, spięty, napuchnięty, wiesz, i on, wiesz, i on idzie rano, wiesz, no.
No. Nieszczęśliwy, no.
To idzie rano, wiesz, takie rzeczy robić, nie?
Nieszczęśliwy kurde gość. O. Ty, a to na węgiel jest?
Nie, to jest na duszę.
Na duszę, ale duszy nie masz.
Nie masz duszy. <clears throat> Duszę mam, mam duszę.
Sprzedana dusza. A ta sprzedana.
To, to jest... Yy...
Co to jest?
Słuchaj, to jest yy...
Skarbonka.
skarbona, ale to była dla kombatantów po pierwszej wojnie światowej, zbierali dla rannych po gazie, wiesz?
Frau.
No.
Mhm.
Jest, zobacz, jaki jest wykon, wykon tego, to jest yy, majstersztyk, jeżeli chodzi o zrobienie.
tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy. No, ktoś klepał dobrze.
To już...
A, a jak się otwiera?
Proszę?
Jak się otwiera?
To jest normalnie z góry.
A otwiera się, tak?
Tak.
No, tam są te śrubki, widzę.
A.
A już nie otwieraj, bo zepsujesz.
Tak, tylko że... Nie, to tylko że...
Nie, nie.
O.
Jeszcze marki wyskoczą. No, jeszcze
Aha, no.
Już tak, tak.
pieniądze wypadną.
Marek wyskoczy. <laughs>
Marek może wyskoczyć.
A może kręcę się.
Ja nigdy nie, nigdy nie wiem, w którą stronę to się otwierało.
Dobra, idę dalej.
No.
Powiedz mi tylko jeszcze ten karnisterek, w jakim masz pieniądzu?
Mówisz o trójkątnym?
Ten trójkątny, no.
No widzę, jak kłaniam się. Dla ciebie?
No.
Ja go cenię dwie stówy normalnie, nie? Ty, byś, ty byś go chciał, nie?
dwadzieścia pięć litrów. No właśnie zastanawiam się. Teraz kupiłem taki amery- amerykański od Krzyśka.
Nie, galonówkę. Ja też miałem te galonówki.
Tak? A masz jeszcze?
Nie mam już galonówek. Ja już ja mam zwykły, ale trzydziesty ósmy bez brony, wiesz, ale to już tylko ci co chcą.
Aha. Kurde. No. Aha, ale niemieckie, nie?
Niemieckie, ale trzydziesty ósmy, ale bez brony, żeby było śmiesznie, wiesz, jak, to jest rzadko, żeby był bez brony trzydziestego ósmego, bo oni, wiesz, brony to już u nich jechały, wiesz, a trzydziesty ósmy, ja wiem, ale nie mam, ja wszystkie, ja wszystkie te.
No, no, aha. No tak. Haha. No, ale nie, ja amerykański kupiłem. U S, U S I A.
Maciej, tobie to kurę za, za ten, aha, jeszcze miałeś, masz wyłączone, czy masz...
Pomyślę nad tym. Czekaj, miałeś mi coś pokazać. O. U Bogdana dostałem gratisa. Coś do Vespy. Mnie Vespa nie interesuje, więc pewnie to trafi. Znaczy, interesuje mnie Vespa. <laughs> Myślałem, żeby nawet kiedyś kupić, ale chyba to pójdzie na nagrodę. Zobaczymy. A, tam jest pani, która nie lubi kamery. O, skrzynka na kasę. O, tutaj też. Witam, witam. To jest różne skarby, ale... Dobra, wracamy. No. Dostałem od Bogdana znowu jakiegoś gratisa, zobacz.
Bogdan to zawsze, kurczę, coś znajdzie dla ciebie.
Vespa.
No ty lubisz takie właśnie, no. Ale to odbite chyba już.
No. Tak, jakaś kserówka tam. No ale wiesz.
Odbitka, no ale zawsze coś. Z Vespy.
Spotkałem kilku znajomych.
No, no pewnie.
I lecę zaraz na, na akcję. I co, nie oglądałeś jeszcze żadnego odcinka, czy oglądałeś już coś?
Nic, ja nie mam internetu, nic nie oglądam. Tylko cały czas mnie atakują, coś, wiesz, ktoś przychodzi tu i mówi cześć, coś do mnie gada, wiesz?
Ty, ale ja tu widzę, że tu coś masz. No.
Ja nie wiem, kurwa, co ci ludzie ode mnie chcą.
Tak, tak, oto no. Aha, no to biorę, no biorę. No. Bierę.
Stoją i mówią, że on skądś jest, ja ludzi nie znam, a oni gdzieś z tego internetu, z jakiejś tej przestrzeni kosmicznej i on coś do mnie gada, kurczę, wiesz?
Faktycznie do garażu. O.
I potem mówi, Marcin, ja nie wiedziałem, co zgrane.
<laughs>
I stoi tu i gada, i pozdrowić kogoś. Ja dopiero potem zaskakuję, wiesz, o co chodzi. A oni gdzieś tam się naoglądają tego, tego całego...
Aha, widzisz, ty jesteś sławnym, kurde, ten już się pytali, co u Krzyśka, co i co się dzieje, wiesz?
No a oni się tam oglądają, to przychodzą, że to jakaś skrzynka kontaktowa, płyta się podnosi, kurwa, i spodek kosmiczny wylatuje.
<laughs> Tak, bo tu jest te tajne hasło liść dębu. <laughs>
Tak, akcja liść demo. I ja czasami, wiesz, bo człowieka nie znam, a on gdzieś na tym internecie z tobą rozmawia.
No, tu brzoza, tu brzoza.
Skąd ja, ja po twarzy nie wiem, kto to jest, wiesz?
<laughs> No.
On coś gadał, kurwa.
No tak, no ja też ludzi spotykam, też nie znam, bo nie widać, nie?
I ja mówię, kurwa, co oni mnie się czepiają tu, kurwa? Mówię, będę musiał plac zmienić czy coś, kurwa, bo skarbowej mi przyjdzie wreszcie i...
<coughs> Nie, to, takich rzeczy, wiesz, to masz na własny użytek.
No.
Wszystko. O ty, ale tu jakaś jest ta
Siekiera taka obrzędowa, tak. Zobacz, no to ma, masonerska ta y, taka żydowska, żydowski znak jest, y, bo gość mówi, że ta siekiera jest warta nawet do dwustu złotych.
sygnaturka, o kurcze. Ale super.
Wiesz, oni łapią, oni, no osiem dych bym chciał za nią wziąć.
A ile ją cenisz? Takie coś?
Oni łapią tą siekierę i myślą, że do rąbania drzewa i to są tanie rzeczy. To jest stara, bardzo stara siekiera, tak.
Ty no super. Siekiera ekstra, naprawdę, to jest...
Sygnaturka piękna, nie?
To tego tanio nie oddawaj.
Tak.
Krzysiek jakby widział, to teraz by wiesz. Byłem u niego teraz, robiłem właśnie filmy u Krzyśka.
A u Krzyśka?
Tak, tak, no.
No. On tam ma na ogrodzie, tam kiedyś byłem u niego coś, jakieś brałem głośniki.
Mam. Mama tam kol kolekcję.
Jak już się wejdzie w takie coś, to się, to się ma duże kolekcje. <laughs> Tak.
<laughs> Ciężko wyjść, ciężko wiesz, bo się rozstać, nie?
No, ja, ja nieraz, ja nieraz coś, coś wyciągam w kartonie, nagle patrzę. Ja pierdzielę, jaka fajna rzecz, bo to gdzieś leżało z sześć lat, kurczę.
No właśnie, u ciebie w, ten, w garażu to by było dopiero, kurczę.
No jest, powoli będę to, wiesz, odkrywał tak, nie? Niech se leży, to wiesz, czułem się jak w takim nieodkrytym trochę muzeum. Bo tu się coś zapomni, tu to, coś się od tego i coś się dzieje, wiesz?
No tak.
Coś się dzieje.
No musisz tam wygrzebać jakiś znowu, nie?
Po, powoli, bo nie ma takiego, wiesz, zbytu też na ten towar. Powoli, łatwo jest kupić, a ciężko jest sprzedać i powoli trzeba wyprzedawać i potem będę wyciągał dalej, wyciągał.
No tak.
A dużo, a oni, wiesz, siedzą i patrzą.
To jest ten.
Powoli se pykam, tak myślę jeszcze o jakichś innych rzeczach, troszkę gdzieś jeszcze, bo teraz osłabły place, wiesz? Osłabło trochę, do dziewiętnastego roku, do dwudziestego spadło troszkę to wszystko. I gdzieś coś myślę, żeby gdzieś coś takiego jeszcze, żeby dorobić troszeczkę pieniędzy.
Ale tu masz super miejscówkę, nie?
I nie wiem, czy gdzieś w tygodniu, no jeżdżę i załatwiam ten towar w sumie, wiesz?
Mhm. Bo co ty w tygodniu robisz? Coś robisz, czy nie?
No ale te giełdy nieraz, wiesz, deszcz pada, to ci zawsze coś ucieknie. Ale coś takiego jeszcze, żeby było, nie wiem, myślę na razie, wiesz?
Mhm.
Myślę, myślę, co ja wymyślę, osiem złotych.
Osiem, tak?
osiem złotych.
No dobra, no coś możemy ten. A w jakim ty rejonie mieszkasz? Gdzieś z tamtej strony?
No porobię to.
Oporów, a to druga strona jest. <clears throat> Bo ja czasami potrzebuję też do jakichś, wiesz, różnych robótek.
Do ciężkiej roboty?
Do ciężkiej może nie, ale jakieś tam, wiesz. <coughs> Dobra.
Tak, tak.
Uciekam, Krzysiu.
Wespę weź.
<clears throat> Muszę wespę wziąć, tak.
Wziąłeś ten, tamten? Fajne to było, kurde, co ci Rafał dał.
Co?
On chciał pięć dych.
Tak, tak wziąłem, tak?
Trzymaj się, szczęśliwego nowego roku.
O, widzisz, wzajemnie, wzajemnie. Za tydzień mnie nie ma.
Cena, bo cena z tygodnia na tydzień szła w dół, wiesz, zeszła na dziesięć.
Aha, no to wiesz, to tak najlepiej, nie? Ty, a tu książkę jeszcze masz jakąś z tymi, z orłami.
No jest, tam, zobacz z przodu pieczątki, bajery.
A co tu jest?
Wiesz, ja myślę o czymś takim, żeby może w Kotlinie jakieś założyć takie jakieś jakieś noclegownię tanią, czy coś, coś takiego, wiesz, żeby tam się to kręciło, a ja sobie będę jeździł, a ja sobie będę kolekcjonerstwo prowadził swoje.
Co? Aha, o widzisz.
Takie coś, takie, wiesz, jedno się, żeby uzupełniało drugie, wiesz jak.
No tak.
No.
Jakieś takie miejsce. Co, jakieś takie stare siedlisko jakbyś kupił, nie?
Tak, bo to wiesz. Tak, spokój, żeby był. Co to? Już podchodzę, no, na razie.
Dobra, uciekam. Cześć. O. Krzysiu, mega fajny gość. A, tak myślę, jak tu można mu pomóc troszkę. Chociaż on się dobrze czuje, tam nie trzeba mu chyba pomagać <laughs> z drugiej strony. E, ale muszę tam kiedyś go zaprosić do siebie na jakąś herbatkę. Może poopowiada trochę, jak tam opróżniał, bo nie wiem, czy oglądacie moje odcinki, ale często trafiają mu się jakieś właśnie stare mieszkania, piwnice, strychy po jakichś zmarłych osobach i on tam właśnie te, to wszystko ciągnie do siebie, <laughs> do swoich garaży. Może kiedyś uda mi się tam wejść do tego. No i dzisiaj w zasadzie nic nie kupiłem. A, kupiłem tą, tą czaszkę, ktoś tam chciał tą czaszkę. E, e, taką czaszkę jedną. Później wam pewnie ją pokażę. I idę tutaj, muszę wyjść na ulicę Góralską do Łysego. I jeszcze chyba z Edim lecimy w pewne miejsce, o którym się pewnie niedługo dowiecie. Oglądajcie mnie, subskrybujcie, lajkujcie, zaglądajcie. Eee, za chwilę pewnie wleci część vlogowa. I tam wam jeszcze poopowiadam różne szmery, bajery. Hej! Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty kropka com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty kropka com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od stu złotych wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej!
Cześć! E, to była druga część e, właśnie z Targu Świebodzkiego. Wczoraj była pierwsza, a dzisiaj już troszeczkę krócej, e, ale chyba było treściwie. <laughs> Dawno fajnie było, dawno Krzyśka nie było na filmach e, i się pojawił. E, wczoraj widzieliście, że tutaj kolega D Z był u mnie e, i zobaczcie, Komar stracił silnik. E, nie było mnie niestety na żywo, żeby to, e, żeby to nagrać dla was. Miałem inne pilne zajęcia, ale dzisiaj można zobaczyć, tak to wygląda. Mam nadzieję, że będzie dawał informacje i że Komar odżyje i będziemy robić tutaj rundy testowe i jazdy w koło komina. <laughs> A dzisiaj, słuchajcie, Anna przyszła. Odwiedziła mnie w końcu. Cześć, Aniu.
Cześć.
Ania tutaj jest tak, o, Ania będzie głosem. Zobacz, Aniu, powiedz coś do, do mikrofonu.
Dzień dobry, wierni parafianie.
<laughs> Także zobaczymy, co później tam jeszcze sobie tu ustalimy z Anią, pogadamy, porozmawiamy. Dzisiaj chyba konkursu nie będzie, bo wyjeżdżam w daleką podróż, będą różne pewnie... Mam przygotowane filmy, może się uda, że będę dogrywki robił właśnie na wyjeździe. Ale dzisiaj tak na króciutko, jutro nie będzie niestety filmu, także i dzień będziecie mieli odpoczynku ode mnie. No i tyle. Pa, pa. Śmiało można. Gdzie można? Na ogień nie, bo się stopi. Jest tu Ania i słuchajcie, zapomniałem, że Ania wygrała tutaj cały ten. Całe stado nagród. I teraz, teraz sobie te nagrody tu przygotuję. Ania robi też filmik tutaj ze sklepu, więc będzie... Ania ten, u Ani będziecie musieli zobaczyć, jak to jej okiem wygląda. Tu masz, Aniu, pierwsza nagroda. Dostałeś Dariuszowe naklejki. Mogła sobie na lodówkę nakleić Dariusza.
Aczkolwiek to sobie na lodówkę przykryj.
<laughs> I czekaj, gdzieś tutaj było...
Reklama taka była kiedyś.
Gdzieś tu były od naszego tacowego Piotrka. O, flakony małe. Tylko nie przesadzaj. Z, wiesz, o, tutaj jest dla czubówny. Widziałeś? O, dla czubówny. I patrz, nie, nie można robić reklamy alkoholu, to wam nie pokażę. Od tyłu zrobimy. Chociaż o ta, o też te flakony były tak u nas wyeksponowane. O. Piotruś, dziękuję ci za takie, ten, zacne nagrody. No i tak sobie tu chodzimy, zwiedzamy. Będziecie mogli zobaczyć sobie na tym e, drugim filmiku gdzieś tam pewnie linka. Będzie, Aniu, dzisiaj ten filmik, czy nie? Nie, dzisiaj nie będzie. <laughs> Ale będzie u Ani konkurs. U mnie nie będzie, ale będzie u Ani konkurs. <laughs> <laughs> Słuchajcie, ani, ani się statyw trzęsie i nie ten. <clears throat> Tutaj mnie z przyczajki nagrywa. <laughs> No to będziecie u niej musieli zobaczyć. Ale da, u mnie nie będzie dzisiaj konkursu, ale będzie u Ani konkurs. Boże, pierwszy wypadek na tym. <laughs> Na planie. <laughs> Ło matko. Taki termometr metalowy w stylu retro z taką panią pin-up. I coś tam na pewno jeszcze dodam, to będzie u Ani na konkursie. Dodałem też dzisiaj w karcie społeczność community, tam link do filmu Ani. Zapraszam serdecznie do oglądnięcia, do zapoznania się z informacjami, bo takie dosyć ważne informacje teraz w tym niedługo zbliżającym się czasie rozliczeń podatkowych, rozliczeń jednego procenta. E, e, ogólnie o, o tym jednym procencie, ale też o tym, że e, można tam właśnie wspomóc Anię i jak się zdecydujecie, oglądniecie albo lubicie Anię z ich komentarzy wesołych i <laughs> rozbudowanych bardzo często, to można też tam będzie ten kod i informacja, gdzie ten jeden, jak ten jeden procent rozliczyć. Kolega Marcin Dziubek też do mnie pisał, że też tam na mamę chyba zbiera, ale to tam nie wiem, wkleję Marcin, wklej proszę info na czacie jak jesteś i wklej na pewno w komentarzu i pewnie w opisie gdzieś tam będą też informacje i do Ani filmu. Jeszcze raz wam podam ten link i Ania może wklei teraz jako ta niebieska pani moderator. <laughs> Co? Znalazłaś coś tam?
Nie. Co to jest?
Co to jest? To są magnesiki takie małe. Czekajcie, tak, tak, tak. O, takie małe magnesiki tu o. Ania wynalazła i się coś spodobało.
Już myślałam, że czekoladki.
Nie, czekoladki to... Czekaj. Czekoladki to nie. <laughs> O Boże, mam nadzieję, że ten kaszel to nie suchoty i nie zejdę w drodze do Berlina. <laughs> Bo czeka nas teraz trasa. No i zobaczymy tam. Mam nadzieję, że znajdę jakieś graciarskie klimaty i, i będę jakieś filmy, będę mógł wam coś pokazać. Dobra, kończę, nie? Gadać, bo się nagadałem. Ale słuchajcie, powiem wam tylko, że Ania jeszcze więcej gada ode mnie. <laughs>
W życiu nie.
Więc są, wiesz, są jakieś perspektywy, że nie jest tak źle ze mną. Dobra, to na razie, pa, pa, pa. Skarbonki, a tu jeszcze ten, dam ci jeszcze, Aniu, właśnie te miętóweczki, o, takie miętóweczki, żebyś miała sobie na ten.
Poczujesz miętę. <laughs> Jeszcze wylosujcie, wylosuję, bo dałem Ani koszulkę, ale jeszcze zapomniałem, żeby dać jej tą torbę. Mam takie fajne torby Easy Riderowe, bawełniane na zakupy. Wam mówiłem e, temat e, ekologii e, i tutaj różnych rzeczy jest mi bliski, także żeby nie wywalać, nie brać tych jednorazówek po milion razy, to warto taką sobie torbę mm, zakupić bawełnianą albo dostać ode mnie, wygrać w konkursie. Dam tu Ani. Czekajcie. Dobra, daj, dam jej dwie. Albo trzy, to sobie komuś może da. No i tyle. Zapraszam was też do mojego sklepu w ogóle właśnie, motozloty kropka com. Jak macie ochotę, jakieś pomysły na prezenty, różne jakieś retro przedmioty, szyldy, kubeczki, nie kubeczki, to zaglądnijcie sobie, poprzeglądajcie. Tam mam kilka tysięcy różnych produktów. To na pewno coś wam, mam nadzieję przynajmniej, że na pewno wam coś wpadnie w oko. O, trzymaj Aniu tu jeszcze ten. Takie w te torebunie bawełniane na zakupki. Będziesz miała, a tymczasem możesz sobie swoje ten nagrody popakować.
Nie. Będzie na waciki.
<laughs>
No, tak się dopytywałam, co tu jest.
Mhm.
Bo pewnie też nie każdy tam wejdzie na stronę sklepu, czyli już wiem, że na przykład takie coś to są kamienie do zapalniczki, które te zapalniczki później obejrzę.
Tak, nie każdy. Tak. Kamienie i knot.
Tutaj są magnesiki w takich pudełeczkach sprytnych. Myślałam, że czekoladki, no ale cóż, ból egzystencjalny jest wielki. Tutaj są miętówki, wszelkie maści miętowej.
Tak.
Tutaj co, skarbonki, tak?
Tak, to są skarbonki, kubki.
Chyba
Słuchajcie, Ania ma taki głos, że powinna prowadzić ten, medytacja prowadzona. Od razu każdy by zasypiał w pierwszych trzech minutach. <laughs>
No, no właśnie, dlatego muszę robić krótkie filmy, bo to wiesz, średnia oglądalność trzy minuty i wszyscy śpią. Słynna maść.
Tak, tutaj jest zapas maści. Powinniśmy zrobić tą. Wysyłka bezpłatna, maść na ból dupy. <laughs>
A to są kubeczki i to już wiem, że
Okej. Raz, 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 jeden, jeden, próba mikrofonu, kolejne wejście, klaps. Łysy, masz klapsa? Nie. <laughs> Klapsa dostał. <coughs> Słuchajcie, <coughs> taka ważna informacja <coughs> dla widzów, którzy jeżdżą motocyklami, albo nie jeżdżą, ale lubią te klimaty. Kolega mój serdeczny Hop z Bytomia organizuje mega imprezę, zimowy zlot pingwina. I słuchajcie, jest tutaj u nas gość specjalny dzisiaj. Jak, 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 cię, jak cię przedstawić, kolego? <laughs> Jest wesoły pan pingwin. Będzie parada pingwinów. E, Także informacje o zlocie. To taka zimowa impreza. Mam nadzieję, że będzie śnieg. Będzie na pewno wesoło. E, Będzie dużo e, różnych tam atrakcji, pewnie trunkowych. Będą też nagrody od nas do wygrania. Będzie Łysy z Moniką ze sklepikiem naszym. Mnie niestety nie będzie w tym roku, ale będę tam duchem. E, będę czuwał nad wami. <laughs> Także serdecznie jeszcze raz zapraszam. Eee, I tyle. Pingwin jedzie, pingwin też będzie pewnie nagrodą, albo nie wiem, Hop rozdysponuje, co tam zrobić z panem pingwinem. Pan pingwin się już troszeczkę zmęczył i odpoczywa. Dobra, to była taka wrzutka reklamowo-promocyjna mojego serdecznego kolegi, który też organizuje imprezy. Yy, oprócz pingwina jeszcze chyba zlot Złotej Kaczki kiedyś coś takiego w Toszku było, więc tak go możecie skojarzyć. Dobra, teraz już chyba uciekam.
Pożegnanie numer pięć.
Pożegnanie numer pięć tutaj Ania mi podpowiada. <laughs> Pa, pa, pa. Ty teraz nieuczciwe będziesz wiedziała na czacie, ile było pożegnań.
Ale nie będę brała udziału w konkursie.
<laughs> Trzymajcie się, pa, pa, pa.